Witajcie! Chciałbym Wam dzisiaj przedstawić BMW serii 3, a dokładnie 328i. Samochód wyposażony w silnik 2,8 litra benzynowy o mocy 193 koni. Auto z 99 roku. Auto jest naprawdę dynamiczne. 193 konie w połączeniu z lekkim nadwoziem serii 3 sprawia, że auto dosłownie lata. Zaraz po odpaleniu usłyszymy, iż silnik pod maską to nie zwykłe 1.6 czy 1.8. Tutaj od razu słychać, iż jest to naprawdę prawie 3-litrowa jednostka. Jest to jedna z najbogatszych wersji wyposażeniowych. Mamy tu m.in. czujniki cofania, skórzaną tapicerkę, felgi aluminiowe. Naokoło szyb znajdziemy ładne chromowane listwy ozdobne. Na dachu znajdziemy relingi dachowe. Auto stoi na ładnych, oryginalnych felgach 16-calowych. W zderzaku znajdziemy przednie światła przeciwmgielne. Warto zwrócić uwagę na stan skór. Tapicerka jest jasna i jest naprawdę w bardzo dobrym stanie. Przodek wygląda naprawdę elegancko. Na tylnej kanapie znajdziemy podłokietnik ze schowkiem oraz stojaki na napoje. Schowek w podłokietniku. W oparciach foteli znajdują się praktyczne siatki na drobiazgi. W tunelu środkowym znajdziemy praktyczną popielniczkę bądź schowek schowaną za roletką. Pod suficem tylnej kanapie znajdziemy źródło światła. Boczki drzwi również obszyte są skórą oraz znajdziemy na nich ładną srebrną ozdobną listwę. Kanapa tylna wygląda jak nowa. Srebrne ozdobne listwy znajdziemy również na kokpicie przednim. Uwaga, iż kokpit skierowany jest do kierowcy. Fotel kierowcy oczywiście regulowany jest na wysokość. Dodatkowo mamy elektryczną możliwość regulacji odcinka lędźwiowego fotela. Po środku znajdziemy akcesoryjne radio z USB oraz gniazdem SD oraz panel do sterowania klimatyzacją. Pod radiem znajdziemy praktyczny schowek na telefon czy portfel oraz tak zwaną popielniczkę i gniazdo 12V, a pomiędzy nimi przyciski do podgrzewania foteli przednich. Fotel przedni podgrzewany jest w trzech zakresach oraz wyłącznik kontroli trakcji oraz podgrzewanie fotela pasażera. W naszym egzemplarzu skrzynia biegów jest automatyczna, ładnie, płynnie przełącza biegi. Szyby oczywiście, tak jak widać, są w pełni elektryczne i przednie, i tylne. Dodatkowo mamy możliwość wyłączenia szyb tylnych, aby dzieci z tyłu nie klikały. Po środku znajdziemy miękki podłokietnik.
Oczywiście ze schowkiem. Tutaj tu również jest miejsce wyłożone fajnie gumą, więc możemy położyć tutaj telefon, nie obawiać się o porysowanie ekranu. Pod podłokietnikiem znajdziemy praktyczne dwa schowki. Kierownica jest trójramienna i w całości obszyta skórą i dodatkowo regulowana jest w dwóch płaszczyznach, na głębokość, jak i na wysokość. Zegary są proste i czytelne. Mamy tutaj również tak zwany ekonomizer, który pokazuje nam chwilowe spalanie. Lusterka zewnętrzne sterowane są elektrycznie. Przełączamy lewe lub prawe lusterko i na gałce mamy możliwość regulacji. Na drzwiach przednich również znajdziemy ładne chromowane listwo ozdobne oraz chromowaną klamkę. Po lewej stronie znajduje się panel do sterowania światłami, czyli włącznik świateł pozycyjnych mijania, regulacja siły podświetlenia zegarów oraz wysokość świateł i światła przeciwmgielne. Auto wyposażone oczywiście jest w komputer pokładowy, pokazujący średnie spalanie, prędkość, zasięg. Wszystko możemy przełączać właśnie przez przycisk na lewej manetce. Wyświetla on się tutaj na konsoli środkowej. Lusterko jest autochromatyczne. Z automatu ściemnia się w momencie, kiedy ktoś jedzie z tyłu na długich światłach za nami. Zasłonki przeciwsłoneczne mają ukryte lusterko pod zasłonką. Po otwarciu jej oświeca się górne źródło światła. Kokpit obszyty jest ładnym, miękkim, przyjemnym w dotyku materiałem. I wygląda naprawdę elegancko. Mimo upływu lat wygląda dosłownie jak nowy. W drzwiach znajdują się poduszki powietrzne boczne oraz praktyczny schowek na drobne rzeczy. Warto zwrócić uwagę, że zagłówki możemy dodatkowo regulować jeszcze pod kątem, no i oczywiście na wysokość. Bagażnik w całości wyłożony jest miękkim, fajnym materiałem, takim dywanikiem. Znajdziemy tutaj głośniki tylne oraz dwa praktyczne schowki z jednej strony oraz z drugiej strony. Pod podłogą bagażnika znajdziemy drugi schowek, gdzie tak jak widać możemy wrzucić swoje drobne rzeczy czy płyny. A pod nim znajdziemy jeszcze koło zapasowe oraz kolejny schowek. Tylna kanapa jest dzielona oraz składana, przez co przestrzeń bagażową możemy powiększyć. Dodatkowo znajduje się tak zwany przestrzał na narty. Po otwarciu drzwi znajdziemy ładne nakładki progowe zabezpieczające próg przed porysowaniem. Maska, inaczej pokrywa silnika, otwierana jest w teleskopach. A pod maską znajduje się silnik o pojemności 2,8 litra o mocy 190 koni. Wygląda imponująco.